Ból podbrzusza to jedna z dolegliwości, z którą dość często do gabinetów lekarskich zgłaszają się pacjenci. Tego rodzaju objawy są jednak mało specyficzne i mogą występować w wielu różnorodnych chorobach. To zdecydowanie utrudnia diagnostykę i stanowi trudności związane z leczeniem. Bóle podbrzusza mogą pojawiać się na przykład w schorzeniach układu pokarmowego, moczowego lub płciowego. Poza tym, w przypadku kobiet bóle podbrzusza mogą mieć związek z cyklem miesiączkowym. Oglądasz Medycyna 360. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. Ból podbrzusza to dość powszechny problem, z którym do gabinetów lekarskich zgłasza się wielu pacjentów. Zwykle ma dolegliwości bólowe uskarżają się kobiety, ale objawy tego rodzaju mogą pojawiać się także u mężczyzn. Ból może mieć związek z naturalnie zachodzącymi zmianami towarzyszącymi cyklowi menstruacyjnemu. Może być także sygnałem niekorzystnych zmian związanych z chorobą. Nie może być zatem nigdy bagatelizowany, zwłaszcza w sytuacji, w której dolegliwości bólowe nie ustępują albo wręcz nasilają się wraz z upływem czasu. Ból podbrzusza może mieć różne nasilenie. Czasem jest stosunkowo lekki, a w innych przypadkach może być bardzo intensywny. Może on wówczas utrudniać codzienne funkcjonowanie. Tego rodzaju ból może wskazywać na poważne problemy ze zdrowiem i zawsze wymaga pogłębionej diagnostyki. Dolegliwości bólowe podbrzusza mogą mieć charakter promieniujący. Wówczas ból związany jest z jednym problemem, a odczuwany jest w zupełnie innym miejscu. Ból może także mieć zmienny charakter, co oznacza, że okresowo słabnie i nasila się. Może on ustępować po odpoczynku lub nabierać na sile pod wpływem stresu, zdenerwowania lub w następstwie wysiłku fizycznego. Bóle podbrzusza to objawy niespecyficzne, które mogą mieć związek z wieloma różnorodnymi chorobami i problemami zdrowotnymi. Z tego powodu ich diagnostyka jest bardzo utrudniona. Bóle podbrzusza mogą bowiem sygnalizować problemy związane nie tylko z dolegliwościami narządów jamy brzusznej, ale również z narządami zlokalizowanymi poza jamą brzuszną. Przyczyny powstawania bólu podbrzusza są różnorodne, w tym dość błahe lub bardzo poważne. Z tego powodu nigdy nie powinny być bagatelizowane i muszą być konsultowane ze specjalistą.
Podbrzusze to obszar ciała położony poniżej linii poprzecznej, znajdującej się na wysokości pępka. Podbrzusze obejmuje także okolice pachwin i rejon nadłonowy. Ból podbrzusza jest objawem niespecyficznym i może mieć związek z różnorodnymi przyczynami. Prawidłowa diagnostyka bólu jest w tym wypadku niezwykle ważna, ponieważ decyduje o wyborze sposobu leczenia oraz wpływa na powrót do zdrowia. Wśród najczęściej pojawiających się dolegliwości silnego bólu w okolicy podbrzusza wymienia się zapalenie wyrostka robaczkowego. W tym wypadku silny ból pojawia się po prawej stronie podbrzusza oraz może występować wraz z nudnościami i gorączką. Zwykle w pierwszej kolejności pojawiają się lekkie dolegliwości bólowe, które nasilają się wraz z upływem czasu. Co ciekawe, nasilenie się bólu następuje podczas uniesienia kończyny dolnej w pozycji leżącej. Należy pamiętać o tym, że zapalenie wyrostka robaczkowego to bardzo poważna sytuacja, która zagraża życiu i zdrowiu pacjenta oraz wymaga pilnej konsultacji medycznej. Ból podbrzusza może być wywoływany nie tylko przez zapalenie wyrostka robaczkowego, ale również może występować w przebiegu nieswoistych zapalnych chorób jelit, zakażeń układu moczowego czy kamicy nerkowej. Ból może pojawiać się u kobiet borykających się z zapaleniem przydatków, ciążą pozamaciczną czy skrętem lub pęknięciem torbieli. Wśród innych przyczyn problemów wymienia się ropnie miednicy mniejszej, mięśniaki macicy i endometriozę, a także przepukliny, zespół jelita drażliwego, ostre niedokrwienie jelit oraz niedrożność i skręt jelit. Niekorzystne zmiany i dolegliwości bólowe mogą być także powodowane przez nowotwory jajnika, zapalenie pęcherza moczowego, infekcyjne choroby układu pokarmowego oraz miesiączkę. W czasie miesiączki ból podbrzusza pojawia się na skutek skurczów mięśni macicy. Są one niezbędne w celu efektywnego złuszczania błony śluzowej i obkurczania się macicy. Poza tym w trakcie miesiączki występują zmiany hormonalne, które dodatkowo uwrażliwiają tkanki na bodźce bólowe. Ból zwykle jest najbardziej dokuczliwy w trakcie drugiego i trzeciego dnia krwawienia menstruacyjnego i może się nasilać w sytuacji, w której kobieta stosuje używki i nie przestrzega zdrowej diety.
Ból w rejonie podbrzusza może być związany nie tylko z samą miesiączką, ale również z owulacją. W tym wypadku pojawia się on zwykle około 14 dnia cyklu z powodu pęknięcia w jajniku pęcherzyka Graafa i uwolnienia komórki jajowej. Ból owulacyjny zazwyczaj jest gwałtowny, ale jednocześnie krótkotrwały. Ma on charakter kłujący i może obejmować lewą lub prawą stronę podbrzusza. Bóle podbrzusza wymagają uwagi i diagnostyki, ponieważ mogą mieć związek z poważnymi dolegliwościami ginekologicznymi, takimi jak choćby torbiele jajnika czy pęknięcie ciąży pozamacicznej. Z tego powodu każda kobieta powinna przynajmniej raz w roku odbywać konsultację ginekologiczną. Brak tego rodzaju działań profilaktycznych może mieć bardzo poważne konsekwencje. Warto choćby przypomnieć, że niezdiagnozowana endometrioza może prowadzić do niepłodności, zaś rak szyjki macicy może zagrażać życiu kobiety. Co istotne, tego rodzaju choroby mogą przez długi czas pozostawać niewykryte z uwagi na brak wyraźnych symptomów i objawów. Ból podbrzusza może występować wraz z innymi objawami ogólnymi, takimi jak choćby podwyższona temperatura. Tego rodzaju zmiany mogą świadczyć o rozwoju chorób infekcyjnych w obrębie jelit czy zapalenia uchyłków. Dolegliwości bólowe, którym towarzyszy krew w moczu lub inne zaburzenia związane z jego fizjologicznym oddawaniem, zawsze wymagają konsultacji z urologiem, ponieważ mogą być konsekwencją odmiedniczkowego zapalenia nerek lub pęcherza moczowego. W przebiegu tych chorób dotyczących układu moczowego pojawia się charakterystyczny objaw Goldflama, który obejmuje silny ból występujący po uderzeniu w okolicę lędźwiową pacjenta podczas badania. Silny ból w podbrzuszu może się również wiązać z występowaniem zespołu jelita drażliwego. W tym przypadku ból pojawia się jedynie po zjedzeniu określonych pokarmów. Pacjenci mogą się także uskarżać na zaparcia oraz biegunki. W większości przypadków choroby dotyczące układu pokarmowego są skutkiem chorób układu pokarmowego, czyli tak zwanych nieżytów jelitowo-żołądkowych i są skutkiem infekcji bakteryjnych lub wirusowych. Nieco rzadziej zmiany są skutkiem nietolerancji pokarmowej i przebiegają z wymiotami, wysoką temperaturą, wzdęciami i uczuciem przelewania się w jelitach.
Tego rodzaju ból podbrzusza występuje u mężczyzn i zwykle nie cechuje się dużym nasileniem. Ból ma jednak charakter wędrujący i poprzez to odczuwany jest w okolicach moszny i w rejonie odbytu. Pacjenci uskarżają się także na dyskomfort odczuwany podczas oddawania moczu, a także na częstomocz, który występuje nie tylko w ciągu dnia, ale również nocą. Występować mogą także zaburzenia z erekcją i pojawiać się może problem związany z przedwczesnym wytryskiem. Co istotnie, zaburzenia tego rodzaju występować mogą nie tylko u mężczyzn, ale także u kobiet, które w związku z tym powinny odbywać regularne badania profilaktyczne. Warto dodać, że choroby związane z zapaleniem gruczołu krokowego może przez długi czas nie dawać sygnałów ostrzegawczych i przez długi czas pozostawać w ukryciu. W przypadku dolegliwości związanych z układem moczowym konieczna jest w pierwszej kolejności konsultacja z lekarzem rodzinnym, a w dalszej kolejności z urologiem. Diagnostyka bólu podbrzusza nie jest łatwa, ponieważ tego rodzaju dolegliwości mogą się pojawiać w wielu chorobach. W pierwszej kolejności lekarz stara się zwykle zlokalizować ból oraz wytypować narządy, które mogą być odpowiedzialne za ból. Poza tym konieczne jest określenie stopienia i natężenie dolegliwości bólowych podbrzusza. Nie bez znaczenia ma również charakter bólu, który może pojawiać się nagle lub może występować przewlekle. Ból może być również odczuwany jako tępy lub ostry. Ból może także promieniować w okolice pachwin. W tym przypadku ma on zazwyczaj związek z kolką nerkową. Ból promieniujący pod prawą łopatką może wynikać z kamicy żółciowej, zaś ból o charakterze opasającym może być konsekwencją zapalenia trzustki. Ból podbrzusza może przebiegać wraz z innymi przykrymi objawami, w tym choćby zaparciami, biegunkami czy wymiotami. Pojawiać się może także krew w stolcu. Wśród innych objawów, które mogą pojawiać się wraz z bólem podbrzusza, wymienia się wzdęcia oraz zmianę barwy moczu, wysoką temperaturę oraz żółtaczkę. Obecność dodatkowych objawów ułatwia diagnozowanie bólów podbrzusza. W większości przypadków bóle podbrzusza nie są objawem związanym z występowaniem chorób zagrażających zdrowiu i życiu pacjentów. Nie mają one dużego nasilenia i mijają samoistnie bez specjalistycznego leczenia oraz interwencji medycznej.
Intensywność bólu zmniejsza się wraz z upływem czasu, a doraźne przyjęcie leku przeciwbólowego znosi dolegliwości. Występować mogą jednak objawy, których nigdy nie należy bagatelizować. Do tego rodzaju sygnałów ostrzegawczych zalicza się między innymi omdlenia, które są wskazaniem do natychmiastowej konsultacji z lekarzem. Powodem do niepokoju powinien być także spadek masy ciała, nawet w przypadku, gdy jest on niewielki i nie jest związany z wprowadzeniem diety redukującej. Wśród innych niepokojących objawów wymienia się wymioty i biegunki, które nie tylko wpływają na pogorszenie komfortu pacjenta, ale mogą one także prowadzić do odwodnienia i innych niekorzystnych zmian. Niepokojące są także krwawe stolce, które zwykle skłaniają pacjentów do pilnej konsultacji medycznej. Chorzy zgłaszają się do gabinetów lekarskich również w sytuacji, w której silny ból powoduje ich wybudzenie ze snu, a także wówczas, gdy pojawia się krwawienie z odbytu. Do gabinetów lekarskich powinni także trafiać pacjenci, u których pojawiają się guzy, które są wyczuwalne w dole brzucha, a także występuje wysoka temperatura oraz bardzo twardy i napięty brzuch, który przypomina deskę. W sytuacji, w której bólom podbrzusza nie towarzyszą żadne dodatkowe dolegliwości, zwykle podejrzewa się, że przyczyną dolegliwości bólowych jest kolka nerkowa o stosunkowo łagodnym przebiegu lub niegroźne zaburzenia dotyczące perystaltyki jelit. W przypadku tego rodzaju dolegliwości zwykle wystarcza przyjęcie dostępnych bez recepty preparatów o działaniu rozkurczowym lub przeciwbólowym. Dobroczynne działanie wykazują także inne domowe metody łagodzące ból, które obejmują między innymi przykładanie w rejon podbrzusza ciepłych kompresów. W przypadku łagodnych dolegliwości leczenie doraźne jest zwykle wystarczające i może ograniczać się do przyjmowania leków przeciwbólowych i odpoczynku. W sytuacji, w której ból nie ustępuje albo wręcz nasila się, konieczna jest konsultacja medyczna, a czasie której specjalista przeprowadzi dokładny wywiad lekarski z pacjentem oraz zleci wykonanie wszystkich potrzebnych badań, w tym analiz laboratoryjnych oraz badań obrazowych. Subskrybuj nasz kanał i aktywuj powiadomienia, aby niczego nie przegapić. Pamiętaj, że dbanie o siebie to inwestycja, która Tobie przyniesie najwięcej korzyści w przyszłości. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie, w którym odkryjemy kolejne tajemnice. Trzymaj się zdrowo!